Przed nami trzecie spotkanie w ramach Akademii Filmowej w Kinie Marzenie w Tarnowie. Tym razem zaprezentowany zostanie film Bilet na Księżyc w reżyserii Jacka Bromskiego. Tuż po projekcji widzowie spotkają się ze scenografem Markiem Zawieruchą.
Udało się zaprosić wyjątkowego scenografa, ponieważ Marek Zawierucha jest osobą, która współpracując z wieloma wybitnymi polskimi reżyserami, a pozwolę sobie tylko powiedzieć, że ma w swoim dorobku filmy realizowane razem z Agnieszką Holland, z Jerzym Skolimowskim, z Wilhelmem Sasnalem, z Wojtkiem Smarzowskim. No właśnie, między innymi ostatni film Wojciecha Smarzowskiego, Wołyń. Ale chcąc rozmawiać o filmie, ja nie wybrałam do pokazu filmu Wołyń, więc wybrałam film Bilet na Księżyc, który poprzedzi spotkanie. Po obejrzeniu filmu Bilet na Księżyc, który wydawałoby się jest filmem, którego akcja rozgrywa się w świecie współczesnym, scenograf nie ma aż tak znaczącej roli. Wydaje mi się, że będziecie Państwo mogli uzyskać odpowiedź, czy tak jest rzeczywiście. W filmie Bilet na Księżyc jest jeszcze jeden element, myślę, że zainteresuje tarnowian, ponieważ w fabule filmu bohaterowie znajdują się na tarnowskim dworcu kolejowym. No i teraz jest pytanie, czy to był nasz dworzec, czy nie nasz, jak to wyglądało, czy pada tylko taka nazwa, jak tworzy się takie miejsca. Myślę, że to wszystko będzie możliwe do rozszyfrowania na spotkaniu z Markiem Zawieruchą.
Projekcja filmu i spotkanie zaplanowane zostało na sobotę 19 listopada o godzinie 13 w Kinie Marzenie w Tarnowie.